Witam panowie i panie. Fajna pogoda, więc zapowiada się plądrowanie. Dziękuję za pozdrowienia, dziękuję za komentarze, dzięki za łapeczki. Jestem tutaj na autohandlach. Jest tutaj kilku sprzedawców. Jak widać, coś można wybrać. Zobaczmy sobie, co ma tutaj opisy. Ta Toyota już kiedyś była na nagraniach. Jest tutaj problem ze sprzęgłem. Do dzisiaj nie może jej sprzedać, pomimo tego, że auto ma niski przebieg. 41 tysięcy przejechane, rocznik 2009, 1.8 benzyna, 147 koni, 7500 euro za tego sprzęta. Auto stoi chyba tutaj już jakieś pół roku, o ile dobrze kojarzę. Widać, że coś tutaj działo się ze zderzakiem. Troszeczkę został podlakierowany. Zebrała się woda w lampach. Troszeczkę takie auto do dopieszczenia. Najwyraźniej sprzedawcy za bardzo nie zależy na sprzedaży. Trzyma tutaj ostro cenę. W sumie 41 tysięcy przejechane. Kiedyś zrobiłem wam osobne nagranko z tą Toyotą. Odpalaliśmy ten samochód. Biegi w tym samochodzie nie wchodzą. Trzeba by zobaczyć, co się tam stało. Może jakiś wysprzęglik się wysypał. Kolejna Avensis, troszeczkę już starszy model. 1.8 benzyna, 178 przejechane, 3000 euro. 2004 rok, 130 koni. Podobno lubi współpracować z instalacją gazową. Środek w miarę czysty i zadbany. Jak wiecie, wszystkie nagrania są u mnie w całości, więc mogę coś narozrabiać. Ten zderzak taki jakiś wypłowiały, troszeczkę taki obskurnawy, ale sama karoseria nie wygląda najgorzej. Widzę tutaj jakaś menda zrobiła delikatną rysę. Oponki też nie są w najlepszym stanie. Dobra, lecimy dalej, zobaczymy, co jeszcze tutaj można u niego znaleźć. Staram się wyszukiwać samochody, które mają opis. Żebyście nie narzekali, Nygus, nic nie wiadomo, czeski film. BMeczka w manualu. Jak widać, trzydrzwiowa. Przed chwileczką spotkałem tutaj dwóch kolegów, którzy ściągają samochody, kupują auta hurtowo, potem biorą lorę, zwożą do Polski i sprzedają. BMeczka całkiem, całkiem 3700, 122 konie, 2010, 229 przejechane, 116 i benzynka.
Zobaczmy, co jeszcze tutaj można znaleźć u niego. Kolejna BMA, tyle że teraz piąteczka. Cena wywoławcza 10 300 euro za tą piątkę. Pewnie dieselek, 171 przejechane. 2 litry benzynka, rok 12, 135 kW, czyli to będzie jakieś 180 koni w benzynie. Byłem przekonany, że będzie to diesel. Przeważnie takie piątki trafiają się tutaj w dieslach na sprzedaż. A tutaj takie, słuchajcie, zaskoczenie. Nygus, wyszedłeś przed szereg. Zobaczymy, co jeszcze tutaj ma. Kiedyś wam już pokazywałem tą Skodę Superb. Też stoi tutaj dosyć długo. Zobaczmy sobie może Golfika. Jaki silnik? 1.6 benzynka. Może być 102 konie, 105 koni, może być też FSI. Środek czysty i zadbany. 2500, 105 koni, 2005 rok, 211 przejechane. Generalnie nie wygląda najgorzej ten Golfik, ale rudzielec tutaj już przy progu zaczyna się pojawiać. Normalka w tych Golfach najczęściej atakuje właśnie tutaj to miejsce. Trzeba by sobie to oskrobać, troszeczkę podszpachlować, odmalować. Nie jest przerdzewiały na wylot. Audiczka A4. Oponki jeszcze mają ładny bieżnik. Widać, że jest w S-Line. Chyba że sobie ktoś tutaj emblemat dla Bayeru nakleił. 2 litry diesel, 175 przejechane, 140 koni, 2007, 4700 euraków. Środek czysty i zadbany, półskóra w środku, troszeczkę fotel kierowcy na brzegu jest przytarty, ale można to sobie, myślę, jakąś pastą zapaćkać i nie będzie śladu. Ten Superb stoi tutaj u niego chyba już rok czasu, albo i dłużej. Skrzynia automatyczna. Cena wywoławcza 7700, 160 koni, 2009, 79 przejechane, 1.8 benzynka. TSI silnik 1.8 niby najbardziej awaryjny. Być może coś z silnikiem się dzieje, dlatego ten samochód nie chce się sprzedać. Może na wolnych obrotach coś tam, wiecie, klekocze.
Fajna pogoda, pomyślałem sobie, co będę siedział w chacie, wyskoczymy, coś zmontujemy. Jest mocny wiaterek. Tutaj jest odprysk na szybie, w sumie dwa odpryski. Rok 15, 125 koni, 8300, 223 przejechane, 1.4 benzynka, a trójeczka, półskóra w środku, skrzynia automatyczna, kierownica obszyta w skórze, Audiczka jak widać trzydrzwiowa, nie wygląda najgorzej. Tutaj jest X trójeczka, ale samochód jest bez opisu, skrzynia manualna. Tutaj zaczyna ją rudzielec delikatnie atakować. Oponki jeszcze mają ładny bieżnik. Nie wygląda najgorzej ta X3. A tutaj stoi Avensis, troszeczkę lampy ma przyblaknięte. Cena wywoławcza, aha, coś tutaj namieszał na tej kartce. Jest to dieselek Decat. Czy coś tutaj jest podana jakaś cena? 2006, 250 przejechane, pojemność 2.2. Ale ceny tutaj na tego sprzęta nie podał. Kierownica multifunkcyjna, ale wchodzi większa akcyza. Tak wiem, opinia o tym silniku 2.2 nie jest za dobra. No to taki szybki nalot na autohandel. Zmontowałem co znalazłem. Przerwa na fajeczkę. Widzę, sprzedawca tutaj powkładał kartki do samochodów. Może zanim skończę palić, wszystkie samochody będą miały opis. Do następnego.